Witam serdecznie Państwa i pozdrawiam. Jesteśmy na ulicy, zaraz wam pokażę. Jak widzicie, na jakiej ulicy jesteśmy. Dzisiaj mamy 31 i 13:21. Zobaczcie ten budynek stary w Chełmie. To kiedyś takie baraki były. Ale już dawno. Widzicie Państwo, jakie budynki są i garaże. Województwo lubelskie, Chełm. Mamy dzisiaj środę, 31. Mamy ulicę jeszcze. I tu już mamy ulicę. Jaką?
Przypomnienie.
Za chwilę powiem wam, na jakiej ulicy już teraz jesteśmy w Chełmie. Tutaj widać mały kościółek prosto. Mały kościółek prosto widać, proszę Państwa. Jesteśmy na ulicy. Ulica jaka? Za chwilę.
Nie wiem jak. Reformacka chyba.
Chyba Reformacka. Tu się już balkon, proszę Państwa, wali. Niebezpieczny jest. Wszystko jest niebezpieczne. Budynek pęka nawet. Już powinni ten budynek rozebrać, rozwalić. Przy ulicy Reformackiej 27. Róg Ogrodowa. Prosto w stronę kościółka małego. Powinni te budynki już wyburzyć dawno. I tu jeszcze budynek się prezentuje stary, do remontu w Chełmie.
Tutaj jest sklep jakiś gamet. Idziemy teraz po urzędu miasta w Chełmie. Obok prezydenta siedziby idziemy. Jakuba Banaszka. Prezydent jest Jakub Banaszek. Stary, stary domek stoi.
Błoto.
Patrzcie, jakie schody. Zaniedbane w Chełmie. Obok urzędu miasta. Tu mamy urząd miasta z drugiej strony. Tutaj jest urząd miasta. Mamy już ulicę Lubelską, Stare Miasto. W Chełmie, w województwie lubelskim, powiat chełmski, 2024. Proszę Państwa, sobie oglądajcie. Jesteśmy na ulicy Lubelskiej. Widać kościół Zesłania Świętych Apostołów. No. Tam daleko. Idziemy dalej. Jesteśmy teraz po kina Zorzy w Chełmie. I tam widać urząd miasta w Chełmie. Ulica Lubelska. I kościół Zesłania Świętych Apostołów. I inne budowle widać. Tu mamy salon fryzjerski, Damę Pik. I coś jeszcze tutaj mamy. Zobaczcie. Stare zdjęcia mamy. Pokazuję Państwu stare zdjęcia. Dobra, idziemy dalej. Bo czas nas goni. <clears throat> Tutaj jesteśmy już po fontanny w Chełmie, na ulicy Lubelskiej. Tu też stare budowle są. Stare budynki. Przybliżam troszeczkę. Opuszczone właśnie te budynki są. Na Lubelskiej.
A tu mamy fontannę. Teraz jest nieczynna, bo jest zima. 31 stycznia. Za chwilę będziemy film będzie dobiegał końca naszej wędrówki w Chełmie na Starym Mieście. I Państwu serdecznie już dziękujemy. Do widzenia w kolejnych filmach. Cześć. Pozdrawiam.